Witam wszystkie klasy szóste, czyli A i B, na dzisiejszym spotkaniu przydawka XD. Mam nadzieję, że przygotowaliście sobie wasze sprawdziany i macie je w tej chwili przed sobą. Zrobimy sobie omówienie tego sprawdzianu. Możecie wyszukać wszystkie ewentualne błędy, jakie popełniliście. Znacie już ilość w procentach, na ile napisaliście, to wysyłałam Wam na bieżąco w odpowiedzi do sprawdzianu i znacie również swoje oceny. Teraz musicie to skorygować, czy rzeczywiście jest to zgodne z prawdą, czy pani się gdzieś nie pomyliła oraz rozwiać wszystkie swoje wątpliwości, na czym polegał Wasz błąd. Ja niestety nie mam przed sobą książki, jak wiecie, dlatego to zadanie jest troszkę utrudnione i mogę korzystać tylko z moich notatek, ale zawsze na dzienniku możecie mi zadać dodatkowe pytania. Zacznę od zadania pierwszego. Zadanie pierwsze za jeden punkt, odpowiedź B1, czyli jest to równoważnik zdania, ponieważ nie zawiera osobowej formy czasownika. Kolejne zadanie to było zadanie ósme. Tutaj nie mogę Wam podać jednej konkretnej odpowiedzi, ponieważ takich zdań, w których wyraz naleśnik występował w roli dopełnienia, było sporo. To było również zadanie za jeden punkt i spoglądam do moich notatek i moi drodzy, wydaje się, że wszyscy to zadanie wykonali prawidłowo, czyli nie sprawiło ono Wam trudności. Uwaga, zadanie dziewiąte. Tutaj różnie to bywało i ta ilość punktów już się nam tu zmienia. Zadanie dziewiąte było za 5 punktów. Podaję Wam części zdania. <clears throat> Naleśniki, podmiot, spiskiem, okolicznik sposobu. Sprawdźcie u siebie, bo tutaj bywały błędy. Wymykały się orzeczenie, orzeczenie czasownikowe, samo orzeczenie też mi wystarczyło. Mu, komu, mu, dopełnienie. I jeszcze w ostatnim też bywały błędy. Wymykały mu się skąd? Z rąk, okolicznik miejsca. W zadaniu dziesiątym nie wszyscy przeczytali polecenie ze zrozumieniem, ponieważ ono się składało z dwóch części. Wypisz orzeczenie Nazwij je, wymień jego części składowe oraz określ ich formy gramatyczne. To jest zadanie za 3 punkty. Tłumaczę Wam po kolei, o co w tym zadaniu chodziło, bo przypuszczam, że tam, gdzie się pojawiły błędy, nie były one wynikiem Waszej niewiedzy, tylko były wynikiem czytania bez zrozumienia. Wszystkie polecenia wykonuję po kolei. Orzeczenie. Stał się niewolnikiem. Jest to orzeczenie imienne. Części składowe tego orzeczenia. Stał się łącznik, niewolnikiem, orzecznik. Teraz powinniście określić formy gramatyczne tego wyrazu stał się i tego wyrazu niewolnikiem. A więc stał się, ponieważ jest to osobowa forma czasownika, to tutaj wystarczyło podać trzecia osoba, liczba pojedyncza, rodzaj męski. Czasami podawaliście czas w porządku, czasami nawet aspekt, a nie wszyscy wiedzą, co to słowo oznacza. Teraz przechodzę do wyrazu niewolnikiem. To jest orzecznik. Widzicie, że to jest rzeczownik. W związku z czym nie mogę tutaj określić osoby, a muszę przypadek. A więc narzędnik, liczba pojedyncza, rodzaj męski. W sumie 3 punkty. Jeden punkt za wypisanie orzeczenia, drugi punkt za nazwanie części składowych, trzeci punkt za określenie formy gramatycznej. Zadanie 11. W różny sposób odpowiadaliście i tutaj bardzo ładnie. Ja Wam też na różne wersje, żebyście mogli sobie to sprawdzić. Łączyliśmy tak, 1b. To zdanie rozpoczynało się od słów przecież chciałaś. Schodek, z góry schodzę na dół. 2c. Zdanie rozpoczyna się od kiedy leżał. Schodek, z dołu wchodzę do góry. I 3a. Zdanie rozpoczyna się od całe ubranie. No jest współrzędne, czyli schodek jest na tym samym poziomie, bez schodków. Zadanie 12. Tu oczywiście w zadaniu 11 można było uzyskać 3 punkty, ponieważ mamy 3 zdania. Przechodzę do zadania 12. Tu należało nazwać zdania. 4 zdania, 4 punkty. Pierwsze zdanie podrzędnie złożone okolicznikowe przyczyny. Drugie zdanie współrzędnie złożone wynikowe.
Trzecie. Zdanie podrzędnie złożone dopełnieniowe. Czwarte. Zdanie współrzędnie złożone przeciwstawne. Moi drodzy, niektórzy z Was prawidłowo określili, ale nie skończyli swojej wypowiedzi, czyli pisali na przykład tak: zdanie podrzędnie złożone, zdanie współrzędnie złożone, zdanie podrzędnie złożone, współrzędnie złożone i wtedy otrzymywali 2 punkty, <clears throat> ponieważ nie dodali, jaki to jest rodzaj zdania podrzędnie złożonego lub współrzędnie złożonego. 4 punkty to była maksymalna ilość. W zadaniu 13 <clears throat> znów mamy 4 zdania, czyli po jednym punkcie za każde. Tu było wiele różnych możliwości, dlatego też nie mogę Wam takiej konkretnej, jednej odpowiedzi podać. Musicie to sami sprawdzić. Słuchajcie, zdanie pierwsze było zdaniem złożonym, czyli miało 2 orzeczenia. Wy mieliście go zamienić na zdanie pojedyncze, czyli zrobić tak, żeby zostało tylko jedno orzeczenie, czyli osobowa forma czasownika. Sprawdźcie to u siebie. Tam powinno być po przeczytaniu, tak się na przykład rozpoczyna. Zdanie drugie, identyczna sytuacja. Jest zdaniem złożonym. Musicie go zamienić na zdanie pojedyncze, a więc sprawdźcie w swoim zdaniu, czy na pewno jest tylko jedno orzeczenie. Jeżeli tak, to macie przyznany punkt. Z kolei zdanie trzecie i czwarte odwrotnie. Podane jest jako zdanie pojedyncze, a wy musicie je zamienić na zdanie złożone, a więc dodać tam drugie orzeczenie. Więc w zdaniu trzecim i w zdaniu czwartym sprawdzacie, czy macie dwa orzeczenia. Podkreślcie sobie, tak jak to robimy na lekcji. Wy nigdy nie mieliście problemów z odnajdywaniem orzeczenia. Podkreślcie i sprawdźcie, czy macie na pewno dwa orzeczenia. I zadanie 14 za 5 punktów. Tutaj, moi drodzy, tylko w zadaniu drugim, zdaniu drugim, no, macie prawie wszyscy albo większość błąd, no ale to jest jeden drobny błąd. Podaję Wam rodzaje zdań. Zdanie pierwsze. Zdanie podrzędnie złożone podmiotowe. Teraz to drugie, takie newralgiczne. Zdanie podrzędnie złożone orzecznikowe.
Jaki jest, to jest. Tam, ja wiem, mogło was mylić, pisaliście często dopełnieniowe, niektórzy przydawkowe, ponieważ jaki, ale tam mamy ten czasownik jest, jaki jest, kim jest. To jest to zdanie podrzędne orzecznikowe. Pozostałe zdania już nie sprawiły Wam wielkiej trudności. Zdanie trzecie, zdanie podrzędnie złożone okolicznikowe miejsca. Zdanie czwarte, zdanie podrzędnie złożone przydawkowe. I zdanie piąte, zdanie podrzędnie złożone dopełnieniowe. Można było maksymalnie uzyskać 26 punktów. Ponieważ my tak zawsze robiliśmy, że potem punkty przeliczaliśmy na procent, a procent na oceny, ponieważ taki zapis mamy w statucie. Ale tutaj wyjątkowo troszkę tą skalę procentową zmieniłam, trochę złagodziłam, ponieważ uważam, że należało ją dostosować do warunków nauczania. W związku z czym podaję Wam tą moją nową, trochę złagodzoną skalę. Zwróćcie uwagę, że trochę więcej szóstek chciałam dopuścić, dlatego od 100% do 91% jest ocena celująca. Od 90% do 81%, a nawet 80%. Bardzo dobra. Od 80 czy tam 79 do 65. Ocena dobra. Od 64 do 45 ocena dostateczna. Od 44 do 21 ocena dopuszczająca. I od 20 do 0 ocena niedostateczna. Taka chyba tylko jedna albo dwie się nam pojawiły, ale wszyscy, którzy chcieli coś poprawić, coś dodać, coś zmienić w sprawdzianie, to mogli to zrobić. Dlatego posyłaliście do mnie różne poprawki, zmiany i ja je wszystkie uwzględniałam, żeby Wam tą ocenę jakąś taką w miarę pozytywną stawić. Widziałam, że wszyscy się bardzo staraliście i dlatego myślę, że świetnie napisaliście ten sprawdzian. Teraz chwilę tylko do 6A mówię. My nasze spotkanie online zaplanowałam na środę, jak zawsze. Tam w Teamsie znajdziecie już zapowiedź tego naszego spotkania. Mam nadzieję, że w tym tygodniu może jeszcze się ktoś do nas przyłączy, może się komuś uda, albo ktoś już nie będzie miał problemów z internetem. Na poprzednim spotkaniu było nas 16.
Może w tą środę będzie nas znacznie więcej. Lekcja będzie dosyć ważna, będzie to lekcja wychowawcza, pod taką nazwą ją odszukacie i z dopiskiem oceny proponowane z zachowania. Większość z Was przysłała mi swoje samooceny zgodnie z kryteriami, jakie ustaliliśmy. Wysłaliście mi też niektórzy propozycje dla klasy. Otrzymałam, słuchajcie, propozycje wszystkich nauczycieli, którzy Was uczą. No i teraz ja, jako wychowawca, z tego wszystkiego muszę coś wyśrodkować, coś obliczyć i podjąć ostateczną decyzję. I chciałabym Was w środę na naszej lekcji wychowawczej zapoznać z tymi ocenami proponowanymi z zachowania, żebyście mogli potem się jeszcze do nich ustosunkować. Jeżeli ktoś uzna, że oceniłam go za nisko albo za wysoko, to możecie do mnie napisać. Już się na to spotkanie z góry cieszę. Do usłyszenia i 6A i 6B. Do zobaczenia, 6A.